Cześć, tutaj Kacper Felsmann i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj czas na szybkie strzały, gdzie moim gościem był Rafał Leis z Bullseye Brigade. Lecimy z materiałem. Jak słyszeliście w intro tego materiału, moim dzisiejszym gościem jest Rafał Leis, założyciel Bullseye Brigade oraz zawodnik i ambasador marki Cuesul. Witam cię serdecznie, Rafał.
Cześć, cześć wszystkim.
Zasady znasz, bo żeś się pochwalił, że jesteś widzem mojego kanału, za co bardzo mi jest miło. Odpowiadamy tak lub nie, masz do wykorzystania pomidor, jeśli chcesz, to możesz przy takim pytaniu się też rozwinąć oraz ostatnie parę pytań będziesz musiał dokończyć po prostu moje zdanie. Czy jesteś gotowy?
Jasne.
Jasne, teraz oczywiście leci muzyczka, już właśnie już, żeby nas tutaj wprowadzić w atmosferę, więc zaczynamy. Gdyby ktoś mi powiedział, że będę zarabiał z darta, to odpowiedziałbym:
Nie.
Bullseye Brigade to mój duży sukces.
Tak.
Nie spodziewałem się, że będę w teamie Cuesul.
Tak.
Turniej A D C w Tarnowie Podgórnym będzie dużym testem dla nas, czy jesteśmy w stanie organizować takie wydarzenie.
Mm, oczywiście, że tak, natomiast no tutaj jakby pole do popisu mają też e, współorganizatorzy i myślę, że spokojnie sobie z tym poradzimy. Nie jest to jakaś fizyka kwantowa, wszystko jest dobrze zorganizowane, jest zaplecze, jest zaplecze sponsorskie, więc, więc powinno być wszystko ok.
Mistrzostwa Polski w Żninie są najlepszym turniejem rozgrywanym na polskim podwórku.
Tak, jeśli chodzi o atmosferę, o samo przygotowanie e, turniejów, o, o mm, oprawę graficzną, muzyczną, e, scenę, no na pewno jest tutaj efekt wow.
Mało kto wie, ale moje lotki, Rafała Leisa, były inspirowane lotkami Daryla Gurneya.
Tak, były inspirowane lotkami Gurneya, ponieważ tymi lotkami grałem bardzo długo i to tą wersją Special Edition. Natomiast zaszły tutaj delikatne zmiany, e, których nie każdy się dopatrzy, ale jednak są i są też w czuciu. E, Mogę zdradzić, że niedługo szykowana jest kolejna wersja. Troszeczkę inaczej będą te lotki wyglądać.
Cuesul w Polsce jest w cieniu Winmau czy Targeta. I Targeta, przepraszam.
Nie. Ja już rok temu jeszcze mało kto faktycznie wiedział o Cuesoul. Natomiast no już w tej chwili jest to marka bardzo rozpoznawalna na eventach. Jest to, systemy Cuesoula są najbar-, najlepiej sprzedającymi się systemami chyba, e, jakie są. Także pomalutku, pomalutku brniemy do tego, żeby e, było to coraz bardziej rozpoznawalne i popularne.
To zmienię teraz to pytanie. Udało się to dzięki moim działaniom.
Tak.
Jakby półtora roku temu Kacper zapytał mnie o potencjalną rozmowę na kanale, odrzuciłbym ją. Wiesz, do czego piję.
Tak.
<laughs>
Tak, zdecydowanie tak.
Dla niektórych będzie to zaskoczenie, ale w Polsce więcej ludzi gra w softa niż w steela.
Czy w Polsce więcej gra w softa niż w Steela? No nie. W Polsce więcej ludzi myślę, że gra jednak w Steela. Natomiast biorąc pod uwagę cały, czy globalnie, no to myślę, że tutaj jednak soft wiedzie prym, bo tutaj przynajmniej ten rynek azjatycki no jest przepotężny i tych darterów tam jest, tam jest mnóstwo. I jeśli by tak spojrzeć ilościowo, to myślę, że soft globalnie przebija Steela. Wiadomo, że Steel, Steela najczęściej oglądamy ze względu na P D C, natomiast ilościowo myślę, że tutaj zawodników samych w sobie, ilości turniejów jest więcej w soft.
Gracze, graczem jestem raczej średnim.
Tak.
Okej. Bardziej sobie cenię mistrzostwo województwa niż ewentualną wygraną w turnieju Grand Prix.
Tak, może rozwinę ze względu na to, że było to Mistrzostwo Województwa zdobyte drużynowo. Drużyna jest bardzo ważna, jeśli ma się fajną ekipę. Tutaj serdecznie chłopaków pozdrawiam.
Z Paprochem współpraca jest wzorowa.
Wzorowa?
Tak, pozdrawiamy Tomek.
E, tak, Tomka pozdrawiamy. Oczywiście, że z Tomkiem jest e, współpraca e, wzorowa.
Na turnieju A D C oczekuję przede wszystkim dobrej oceny przez zawodników z zagranicy.
Niekoniecznie. Liczy się ogół. Jest to turniej skierowany, znaczy mam nadzieję, głównie dla polskiej części, żeby sobie to wywalczyła. Oczywiście no, no jest to turniej na całą Europę Wschodnią i tutaj jakby cała Europa Wschodnia ma prawo przyjechać.
E, I zapewne przyjedzie, natomiast liczę, że któryś z naszych chłopaków e, no wywalczy sobie przynajmniej jedno lub dwa miejsca w tygodniu Modus Super Series.
Problemem turnieju w Żninie jest fakt, że odbywa się krótko po Mistrzostwach Polski w Tarnowie Podgórnym.
Nie, zdecydowanie nie. Nie ma to jakby związku.
Ostatnie takie pytanie. Wierzę, że młodzież, którą mamy, jest jedną z najlepszych w części Europy Wschodniej.
Wiesz co, ciężko powiedzieć, ponieważ nie widziałem zbyt dużo młodzieży z innych części. Natomiast myślę, że idziemy w dobrym kierunku, tworzą się akademie juniorów, ci juniorzy grają naprawdę na super poziomie momentami. Oczywiście, jak to, jak to z juniorami zdarza się tak, że w jeden, jednego sezonu taki junior się pojawia, gra super, a nagle później przestajemy o nim słyszeć i chłopak znika, ale myślę, że odpowiednio prowadzeni ci, którzy naprawdę będą chcieli, no to coś pograją.
Okej, teraz te, o których pytanie mówiłem, że musisz dokończyć moje zdanie. Darterski idol.
Daryl Gurney.
Największa osoba w darcie, do której mam kontakt.
Pomidor.
Okej. Soft czy steel?
Steel.
Największy sukces darterski.
Myślę, że tutaj to Mistrzostwo Województwa zdobyte w tym roku w drużynie, plus e, mistrzostwa parowe drużyno, znaczy parowe również na sofcie, gdzie udało mi się wraz z kolegą zająć też pierwsze miejsce. E, tak, myślę, że to te dwie rzeczy.
Mecz, z którego byłem najbardziej dumny.
Chyba jeden z pierwszych e, przeciwko jednemu z lepszych zawodników tutaj w regionie, gdy udało mi się, zresztą mistrza Europy w softa z bodajże dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie udało mi się podczas jednego turnieju dwa razy z nim wygrać, ponieważ tutaj była grana tak zwana, tak zwany system double K O. No i tak się stało, że dwa razy na siebie w tym turnieju trafiliśmy i dwa razy udało mi się go pokonać.
Wersja moich lotek. Pierwsza czy druga?
Druga.
Ulubiony system piórek?
Q S O sto dziewiętnaście.
Ulubiony turniej?
Z polskich?
Z polskich i zagraniczny może być.
No to Mistrzostwa Świata P D C.
Największy błąd, jaki popełniłem dartersko.
Nie pamiętam.
<laughs> Okej. Turniej A D C w Tarnowie Podgórnym wygra?
Jest ich pięć. Mam nadzieję, że no któryś z Polaków?
No ten najważniejszy.
Każdy jest tak samo ważny, bo każdy premiuje, ma, daje jedno miejsce do osobnego tygodnia Modus Super Series, więc nie ma tutaj rangi ważności tych turniejów. Liczę na to, że jedno miejsce zgarnie Mirek Grudziecki.
I ostatnie pytanie. Gdyby nie dart, to?
Mam dużo różnych działalności i miałem, będę miał, więc jakby dart jest hobby, dart jest zabawą. Jeśli z tego w przyszłości będzie coś fajnego i coś, co może rozwijać um, darta w Polsce, to będę zadowolony.
Wszystko. Rafał, bardzo Ci dziękuję. Nie było ciężko, słuchaj. <laughs> Żeś się nastawił, że było, że będzie ciężko, a nie było.
No nie.
Zapraszam oczywiście na stronę, na Bullseye Brigade też i też takie moje ode mnie zaproszenie, myślę, że Rafał też się może potwierdzić, yy, ponieważ kiedy my to wrzucamy, będzie to w czwartek, już się rozpoczną mistrzostwa właśnie Polski w Żninie.
Dokładnie zaczynamy Mistrzostwa Polski w Żninie w czwartek od Mistrzostw Polski par. A później tych turniejów jest mnóstwo, już dzień w dzień, bardzo dużo grania, więc ktoś jeszcze nie zdecydował, serdecznie zapraszam, bo impreza naprawdę jest zacna i można sobie przyjechać i zobaczyć imprezę dla samego efektu wow.
Ja również, Rafał, bardzo dziękuję, a my widzimy się już w następnych materiałach.
Dziękuję bardzo.